Hejka! Witam Was w serii, gdzie odtwarzamy prawdziwe kuchenne rewolucje Magdy Gessler, gdzie to Wy tworzycie restaurację w Simsach, a ja, którą wstępuje duch Madzi Gessler, testuję, oceniam, robię kuchenne rewolucje. Tu, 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 tu. Można powiedzieć, że jest to nowy sezon kuchennych rewolucji, dlatego Madzia ma nowy outfit odświeżony. A jeżeli wy chcecie wziąć udział w kuchennych rewolucjach i jesteście restauratorami simowymi, to w opisie macie dodatkowe info, ale pod hashtagiem kuchenne rewolucje PI, które teraz widzicie na ekranie, możecie dodawać właśnie swoje restauracje do galerii, a jak możecie zobaczyć, jest ich naprawdę sporo. Wielkanocna restauracja. Wielkanoc się zbliża, więc trafiliśmy do restauracji, która jest wielkanocną i widzę już, że są kelnerzy w przebrani za króliki, więc mega się jaram. Cała restauracja wygląda fantastycznie i pierwsza moja myśl, Boże, pada deszcz, a nie ma dachu, ale jest dach, są nawet lampiony, tylko szef sali moknie. <laughs> No cóż, czas zacząć nasze pierwsze kuchenne rewolucje. Restaurator kamień.pl 123 stworzył tą restaurację. Są dodane cechy parceli takie pozytywne. Urocza wielkanocna restauracja i nic więcej o niej nie wiemy. Poprośmy o stolik. Ej, ona nawet ma kapcie w króliczki. Dzień dobry, poproszę o jakiś ładny stolik. Pierwsze co widzę to to, że tutaj naprawdę jest spora restauracja. Mamy dwóch kucharzy też w strojach króliczków. Boże, ja umieram, to jest takie słodkie. Kuchnia jest w porządku, ale nie jest jakaś super zaprojektowana. Kuchenka wchodzi trochę na okno. Nie ma właściwie żadnych ozdób, ale przynajmniej mają zmywarkę, co jest nowością, bo zazwyczaj widzowie nie dają. No łazienki są takie proste i schludne. Przydałby się tu jakiś dywanik może, bo są świeczki, są tutaj ręczniczki, nawet mydło jest, kurczę, u mnie w szkole nigdy nie było mydła, a tutaj jest mydło. Co będziemy mogli zamówić? I jakby co, to Madzia nadal jest nawiedzona przez duchy. W ostatniej restauracji po prostu opętały ją duchy. Taka była ona niebezpieczna. Jak nie widzieliście, to tutaj macie całą playlistę. Jakie tutaj jest fajne, kolorowe menu. Beza z esencją krowokwiatu. Wow, mocny ulung. A, jeszcze jedno, moi kochani. Jedna mała zmiana. Tym razem płacimy za swój rachunek. Z racji tego, że była gwiazdą, to miała wszystko za darmo, a będziemy też teraz oceniać pod względem pieniążków, czy jest drogo w tej restauracji i czy jest ten posiłek warty ceny. Za ten konkretny zapłacimy 29 simolonów. Dziękujemy, dostarczymy zamówienie, gdy tylko będzie gotowe. A jest tu tak uroczo i tak słodko, ptaszki w tle śpiewają. Jest teraz już piękna pogoda, bo przestało padać, ale tu jest daszek, więc nawet o to się martwić nie musimy. I widzę, że pierwsze osoby dostały swoje zamówienie. O, nawet jedna potrawa jest wspaniała, a drinki są normalne, czyli jedzenie tutaj raczej jest dobre. Patrząc na innych, to wszyscy są zadowoleni, jak jedzą. W ogóle obsługa od razu sprząta. Zobaczymy, jak Madzia dostanie jedzenie, bo pamiętajmy, że ona ma wykwintne podniebienie. Wyrafinowane podniebienie. O, właśnie dostaliśmy nasze zamówienie. Okej, wygląda to normalnie, ale jakość jest wspaniała. Piję.
Napój też jest normalny, smakuje i dobra, będzie smakowała teraz to. Ej, zachwycona jest! Tu jest niesamowite jedzenie, wow! Pyszna potrawa. Ten posiłek był duchowym przeżyciem dla zmysłów, odmienił moje życie. Ej, nigdy Madzia nie dała tak wspaniałej opinii. Herbatka też jej smakowała. I bardzo wygodne siedzenia, drogie meble. To dopiero wygoda, aż chce się siedzieć jak dzień długi. Tutaj naprawdę jest mega postaranko w każdym aspekcie. Czas na kuchenne rewolucje. Madzia ubrała się w fartuch i jest gotowa do pracy. Ale prawdę mówiąc, to tutaj, wiecie co? Nie ma za dużo rzeczy do zmiany. Może dodam jakieś właśnie takie ozdoby tylko do łazienki. Wow, ktoś położył brudne talerze na kiblu. To oznacza, że brakuje blatów w kuchni. Simowie nie mają wystarczającej ilości blatów, to wtedy traktują kibel jako półkę. Łazienki zostały troszeczkę tylko dostrojone, ulepszone. Dodałam kilka ozdób. Jest dodane tutaj radio, jest mała półka, kosz na śmieci, jakaś waza do ozdoby, bo łazienki naprawdę były tylko tak leciutko do dekoracji, nawet nic wielkiego. Za to kuchnia. Ja już sobie tutaj przygotowałam jakieś rzeczy. No, wiecie co? Kuchnia jest funkcjonalna, ale to wszystko. I można powiedzieć również, że jest schludna. Tak wygląda kuchnia przed. Kochani, zapraszam Was do kuchni po. Jak widzicie, jest niesamowicie kolorowa, wiosenna i o to mi właśnie chodziło. Wesoła, żeby się tutaj dużo wesołych rzeczy działo. Dodaliśmy krzesełka, dodaliśmy słodycze do częstowania się, tylko muszę jeszcze zablokować drzwi, żeby nie wchodzili tutaj goście. Stanowiska otrzymały duszę, są osobiste rzeczy kucharzy, każdy ma swoje fartuszki, jest pełno jedzonka, są różne plakaty. Brakuje tylko jednej rzeczy, a mianowicie fotki Madzi Gessler z osobistą rekomendacją, że kuchenne rewolucje udane! Cudowne miejsce pełne pasji i śliczne. Polecam i kocham, Magda Gessler. Besos! I ja troszeczkę ulepszoną oraz dopracowaną restaurację udostępniam Wam w galerii. Zróbcie swoim simom przysługę i zawieźcie ich na wielkanocny obiadek albo wielkanocne śniadanie. O mój Boże! Czemu coś przychodzi w strojach kąpielowych? Co to jest? Kurczę! Czemu tu jest taki dach krzywy? Ej, wygląda to jak zamek szalonej księżniczki, która oszalała. Ogrodu brak, ale w środku kolorowo są w ogóle jakieś baśniowe stwory, które tu pracują, bo jest chomik, który zrobił kupę i trzyma teraz ją w dłoni. O fuj! Jest shop pracz, gotuje krasnal ogrodowy. Mam mieszane uczucia co do tego miejsca. Może powie nam coś więcej opis. I restauratorem jest Justynka 4. Nie, nie powiedziała nam nic nowego, nie ma żadnego opisu. Również parcela nie ma żadnych cech. Tak jakby nie miała duszy żadnej. No dobra, to jest wszystko z innej parafii, każde drzwi są inne. Trochę się boję, ale poprośmy o stolik. Madzia pierwszą opinię już daje. Banalne ozdobienie, estetyka w tym miejscu jest zupełnie pozbawiona polotu. No ja nie chciałam tego mówić, ale jest to kolorowo, ale w taki dziwny sposób, taki stresujący mnie. A kucharz nie wygląda jak fajny i przyjazny krasnal ogrodowy, tylko jak recydywista, który został wypuszczony z więzienia, zamknięty w tym dziwnym pomieszczeniu i kazali mu tu gotować. Flaki simów. A i w końcu po 3 godzinach doprosiliśmy się stolika dla nas. Bardzo długo się czekało na ten stolik. Szef sali ma 2 stanowiska i chodzi od jednego do drugiego, przez co to wszystko tak długo trwa. Nas zapisał na tym czerwonym. Patrzcie, teraz podchodzi do tego czerwonego i kolejną osobę zapisuje na drugim stoliku. Do picia jest właściwie tylko kawa i woda, a do jedzenia są tak podstawowe rzeczy, że ja się nie dziwię w sumie, czemu to jest wszystko takie dobre. Są tu dania typowe dla dzieci, czyli popcorn, chipsy, takie nuggetsy z kurczaka, takie coś, co każde dziecko zamówi. Są 33 simolony, czyli cena jest dosyć niska. Ej, serio, ostatnio byłam w kawiarni i płaciłam 17 zł za kawę latte. 17 zł za kawę z mlekiem. Co to ma być? Ej, uwalony kibel, który czyszczą obcy simowie. Niby to jest taki wystrój dziecięcy. Menu też jest dziecięce, ale nie ma tutaj nic dla dzieci, żadnego krzesełka dla dzieci, stoliku do zabaw, cokolwiek nie ma, tylko jest tak jakby gra w klasy. Madzia gra w klasy, ej, dobrze jej idzie, ona jest wysportowana. Dostaliśmy jedzenie i jakość tego jedzenia jest normalna, czyli jest nadzieja w tym kucharzu. Ten kucharz ma potencjał i ja nie wiem, co zrobić, bo obsługa jest mega średnia. Co on robi? Wygania nas ze stolika, okej. I Magdalena stojąco. Tak, dobrze, spisz go, spisz go, dobrze Magda robisz. Ej, niedobre dla niej, prawie zwymiotowała, czyli jednak kuchnia nie jest taka dobra. Umiarkowanie nieprzyjemny posiłek, nie smakowało jej. I Magda uważa, że jest drogo, że nie jest wcale tak tanio. I ja w sumie nie wiem, co mam zrobić, bo otoczenie i w ogóle całe to jest takie zrobione na odwal się. Jakiś tutaj pomysł, zamysł jest, gorzej z wykonaniem. Ogrodu w sumie żadnego, tylko ten kucharz dobrze gotuje mimo wszystko, nie? Tylko pani rozumie moją kuchnię, dziękuję. Dobra, ja mu pomogę. Czas na kuchenne rewolucje. Po pierwsze, uważam, że jakość, a nie ilość jest najważniejsza. Więc usuniemy stąd te stoliki, kanapy, kominek i przeznaczymy całą górę na taką bawialnię dla dzieci. Damy tutaj gigantyczne misie, domki dla lalek, skrzynie z zabawkami. Na zewnątrz też będą gigamisie, które będą przed wejściem. A ja wiem, że tu jest rozpierdziel totalny, nie? Że dużo się tu dzieje, ale właśnie o to chodzi. Jeszcze włączymy na telewizora programy dziecięce, żeby oprócz tego było więcej bodźców.
O, zobaczcie, kto tam jest! Królik! No i teraz czas zająć się tym dołem, a tu jest prawdziwy hardcore. Po pierwsze, łazienka nie jest nam potrzebna aż taka duża, taka może w sumie być. Powiem wam, że ja nie lubię takich kuchennych rewolucji, gdzie trzeba wszystko od nowa, bo w tym momencie spędziłam już godzinę 20 prawie na budowaniu właściwie od nowa całej restauracji. No górę mam skończoną, łazienkę całą musiałam od nowa, kuchnię całą musiałam od nowa i została ta główna sala i ogród. Gdyby nie ten kucharz, w którym jest jedyna nadzieja, to bym po prostu zburzyła to. Skończyłam. Przychodzimy tutaj za jakiś czas przetestować tą restaurację. Zupełnie się ona zmieniła. Zrobiłam oczywiście plac zabaw. Tu jest po prostu wszystkie chyba możliwe rzeczy, które mogłam dać dla dzieci, to dałam na zewnątrz. Tu jest playroom. Całkiem zmieniona sala, ale ją wam pokażę, gdy wrócimy tu za tydzień, żeby zobaczyć, czy te kuchenne rewolucje miały ten sens. Niczym byłyby te kuchenne rewolucje bez przetestowania tej restauracji właśnie na dzieciach. Restauracja Pisanka i mamy tutaj pana Szopa, który w końcu ma stanowisko, jest poczekalnia normalna. Są stoliki rodzinne, gdzie są miejsca przede wszystkim dla dzieci. Tutaj dzieci są zdecydowanie na pierwszym miejscu. Nie ma to zbyt dużo obrazów, ponieważ plan jest taki, wieszać na ścianach obrazki, które dzieci będą malowały, rysowały na tych stolikach, na dworzu i wyżej. Mamy dwie pary drzwi. Pierwsze z nich to jest łazienka, toaleta przyjazna dzieciom. Drugi to jest kuchnia. W końcu ta kuchnia nie wygląda jak więzienie, <laughs> tylko naprawdę jak kuchnia z prawdziwego zdarzenia. Wesoła, fajna, jest miejsce do odpoczynku, jest ekspres do kawy i jest radio, więc nie będzie im się nudzić. Idziemy po schodach na górę. Tu po prostu pełno, pełno, mnóstwo, mnóstwo zabawek. Domki na drzewie, różne zabawki i patrzcie, że tutaj sobie zamówiła precle. No jakość kiepska, nie rób mi tego, panie kucharzu. Specjalnie dla ciebie zrobiłam tę restaurację, a ty zrobiłeś kiepskie precle, Boże, zaraz zawału dostanę. A dzieci się bawią, moi kochani, więc wszystko działa. Od razu na plac zabaw poszli. W ogóle jest tutaj dużo simów, którzy korzystają z uroków tej restauracji. Madzia sadza, słuchajcie, dzieci, więc wszyscy mają miejsce dla siebie, jest fajnie. No i teraz będzie prawdziwa próba, nie? Bo zamówimy duże zamówienie dla wszystkich. Kto chce nuggetsy z kurczakiem? Pewnie wszyscy. Dobra, maluchy już jedzą, smacznego. Dostały swój kawałek ciasta, jest. Bardzo dużo tutaj jest ludzi w ogóle. Nie wiem, czemu oni nie siadają na tych kanapach. Mega tu głośno w ogóle, aż mnie głowa boli, nie? A zobaczymy, co się dzieje na górze. O, patrzcie, grają sobie całą rodziną z dziećmi, ale fajnie, że to stworzyliśmy. Oprócz tego dużo osób biega po dworzu i bawią się tymi wszystkimi rzeczami, atrakcjami dla dzieci, więc okazało się finalnie, że ta restauracja nie jest tylko dla dzieci, ale również dla simów, którzy chcą się poczuć dzieckiem. Dobra, dostaliśmy nasze zamówienie. Zobaczmy, czy jest dobre. O nie. Dlaczego? Jakość kiepska. Dlaczego? O, pączka dostał normalnego, ale to jest gotowy pączek. I ramen z wołowiną jakość kiepska, to wygląda jak kupa, którą niósł ten chomik na początku.
Jezu, masakra. Tyle pracy, tyle zaangażowania, tylko po to, żeby zrobili okropne jedzenie. Przecież oni mogą tutaj potruć wszystkich. Boże, Magda się aż normalnie wzdryga po tym ramenie. I to nie tylko nasze jedzenie jest niedobre, bo ona też dostała niedobre nuggetsy. Jak można nuggetsy zrąbać? Widzowie, ile można dawać szans? Restauracja tragiczna, kuchenne rewolucje nieudane, wielkie rozczarowanie i kucharz, który się poddał. Nie polecam, ale życzę powodzenia Magda Gessler. Ej, to są chyba pierwsze kuchenne rewolucje, które nam totalnie nie wyszły i się nie udały. Ja nie wiem, jak to się stało, ale mimo wszystko udostępniam wam tą restaurację poprawioną. Może kiedyś zatrudni się to kucharz, który będzie gotował dobrze. Ja już poświęciłam temu miejscu bardzo dużo czasu, energii. Kucharz był jedyną nadzieją tej restauracji i po prostu coś się stało. Zresztą widać nawet, że nawala ręką gary. Co on robi? Boże, lepiej po prostu wyjdźmy stąd i więcej nie wracajmy. Witam was, kochani, dnia następnego. Madzia przeżyła żołądkowe rewolucje, a nie kuchenne, ponieważ zatruła się poprzednim jedzeniem i teraz już jej żołądek jest uodporniony. Mam nadzieję, że kolejna knajpa będzie o wiele lepsza. Czy gość właśnie pływa w stawie z łabędziami? Owszem, robi to, pływa. <laughs> Okej, ej, słuchajcie, widzowie, tu jest jakby interesująco. Co tu jest? To jest jakiś salonik, gdzie można zejść pod ziemią. Ej, tu jest trochę dziwnie, ale trochę ciekawie. Mam wrażenie, że trochę losowe są tu rzeczy, losowe jakieś plakaty na ścianach. O, znowu mamy kucharza, który jest krasnalem ogrodowym i ja już jestem uprzedzona, okej? Możecie mnie nazywać jak chcecie, ale jestem uprzedzona do krasnali ogrodowych, którzy są kucharzami. Już mają u mnie minusik. Czekajcie, tu jest w ogóle normalne mieszkanie. Jeszcze jest łazienka. O, łazienka przynajmniej jest ładnie zrobiona, jest kibelek dla dzieci. I jest nawet siedzonko dla dzieci przy stole. Tu jest jakieś osobne pomieszczenie na kosz na śmieci. O, patrzcie, tu jest taki salonik na dole. Okej, trochę tu dziwnie, a trochę interesująco. Z jednej strony jest zrobiony ogród, jest w ogóle temat przewodni, który jest tutaj mocno zaznaczony, a mianowicie ten królik. Restauratorką jest Lunka Lunart, restauracja pod białym królikiem. Na pierwszy rzut oka bardzo dziwna miejscówka. Ej, dokładnie, cały czas gadałam, że coś dziwnie, ale gwarantuję, że wnętrze jest dopracowane. Czas oczekiwania jest bardzo krótki. Aha, czyli z tyłu mieszka właścicielka restauracji, a nie kucharz. Tell me your secret. Jak to <laughs> zrobiłaś? Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest to, że szef sali stoi przy wejściu, bo on bardzo daleko idzie i bardzo długo idzie, żeby ten stolik pokazać, nie? Jak wynajmiesz. I z racji tego, że są dwa stanowiska, to on od jednego do drugiego chodzi, patrzcie. Od jednego do drugiego. Ej, bardzo mi się podoba ten stawik z łabądkami, bo sobie normalnie tutaj siedzą i chillują ludzie, Tutaj sobie chilluje. Dobra, dostaliśmy stolik po wielu, wielu godzinach. W tle są programy kulinarne, więc fajnie. Menu jest raczej proste, bo są jakieś chipsy, bułki, zupa dyniowa, hot dogi, kanapki. Mało jest deserów. Szarlotkę poleca szef kuchni, a na danie hamburgera, czyli widzicie tutaj szybko. No ale słuchajcie, no co my robimy? Wyzwanie. Steka sobie zamówmy. No klimat tu jest taki dziwny, jak taki stary amerykański jakby bar na jakiejś wiosce zapomnianej przez ludzi. Poza tym ktoś nam położył brudne talerze na naszym stoliku i one tak leżą od wielu... O, przyszedł po nie super koleś. Dobra, dostaliśmy po godzinie, więc rzeczywiście szybko. Proszę bardzo, zamówienie gotowe, smacznego. Jakoś normalna. Napój Madzi smakuje. Zobaczmy, co powie na tego steka. O, i mamy umiarkowanie nieprzyjemny posiłek, czyli kuchnia nie jest jakaś wybitna. Kurczę, tak mi się podoba, wiecie, wystrój ogólny tego miejsca, nie? Kuchnia jest całkiem fajna, sala nie jest najgorsza. Zróbmy tę kuchenne rewolucję i dopracujmy trochę wygląd sali, dodajmy może jeszcze z jeden stolik, dodajmy kilka kwiatów. Ozdóbmy trochę ten bar, żeby, wiecie, był jakiś taki bardziej wesoły. Ej, dodam jakieś takie lampeczki pasujące do obecnego klimatu. Właśnie, bo w nocy to nie jest za bardzo, widzowie, nawet oświetlone, więc o, tutaj wkomponujemy to stanowisko kelnerskie w tej kuchni. Damy tutaj ławki, bo nie oszukujmy się, to nie jest taka restauracja jakaś super wystawna i tak dalej, tylko taka bardziej swojska, trochę barowa, trochę ma taki vibe baru zdecydowanie. No dobra, myślę teraz, że to będzie prosperowało wszystko lepiej. O, w ogóle zapłaciliśmy 48 simolonów i to jest dosyć droga restauracja. Minął simowy tydzień pod białym królikiem i po raz kolejny ktoś pływa sobie w basenie z łabędziami. To jest po prostu ikoniczne. Trzeba przyznać, że w tym odcinku jest postaranko odnośnie takich niuansów, typu, że właśnie obsługa ma stroje i tak dalej. To jest fajne. I patrzcie, ona tylko wchodzi tu i nas w ten sposób zaprowadzi, nie musi iść taki kawał tu, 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 tu. Także skróciliśmy jej drogę i to wyszło na plus i dostaliśmy chyba ten sam stolik co ostatnio. Owszem. Mała ekipa, bo jest jeden kucharz, jeden kelner i szef sali, ale mało stolików też jest, więc jest git. O, jestem ciekawa, jakie oni dostaną jedzenie. A i zamówienie dostajemy bardzo, bardzo szybko. Proszę bardzo, zamówienie gotowe, smacznego. Normalna, normalna. Zobaczmy reakcję Madzi na te posiłki. A i tak jej się podoba na zewnątrz, że postanowiła sobie zjeść na zewnątrz. No Madzia zapisuje sobie, ale czy ta restauracja przejdzie te kuchenne rewolucje? Reakcja na potrawę jest neutralna. Kuchenne rewolucje zaliczone. Fajny bar z pomysłem i projektem. Polecam Magda Gessler. Wcześniej 8 na 10, teraz 10 na 10. No właśnie, moi kochani, bo wy również możecie wziąć udział w kuchennych rewolucjach, jeżeli prowadzicie restaurację. I marzy wam się, żeby odniosła ona wielki sukces, a sama Madzia Gessler, pływająca obecnie z łabędziami, oceniła waszą restaurację i przetestowała, to udostępnijcie ją w galerii pod hashtagiem kuchenne rewolucje Pi, tym, którym teraz widzicie na ekranie.
A gdy tylko pod tym filmem wbijecie 3,5 tysiąca łapek w górę, to od razu siadam i nagrywam kolejną część Kuchennych Rewolucji, więc pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę w górę, jeżeli chcecie spam Kuchennych Rewolucji. Z tej strony Pia, pozdrawiam Was ja oraz Madzia Gessler, Simowa i Besos!